Będzie pochwalony Jezus Chrystus, Najświętsza Maryja Panna. Witam was, bratkowie. Pora raz na zawsze podważyć ten heretycki, szatański protestantyzm. Jeśli teraz nie uwierzą, to już nigdy nie uwierzą. Na końcu zostawię im nadzieję, żeby nie myśleli, że mi brak miłości, bo to właśnie z troską o ich zbawienie powiem to, co powiem, ale najpierw dam im trochę popalić. Jak nie dotrze, to ich sprawa. Strząsnąć pył i iść dalej. I nie odpowiadajcie w komentarzach na ich wklejane wersety. Oni i tak podważą pierwsze słowo Boga, bo nie będą mu posłuszni. Tylko to, co im pasuje drugim. Szkoda czasu. Tu dostaną naukę czarno na białym. Jeśli posiadają sensus fidei, czyli zmysł wiary, to to pojmą. Jeśli nie mają, to znaczy, że mają spaczone umysły przez uparcie trwanie w błędzie. Zresztą o nich pisze Ewangelia, że będą patrzeć, a nie będą widzieć, będą słuchać, a nie będą rozumieli, bo wszystko jest ukryte w przypowieściach. Na mnie plują dlatego, że dostałem od Pana Boga charyzmat, na który sobie nie zasługuję, do obrony Kościoła, wiary świętej, a przede wszystkim do obrony dobrego imienia Najświętszej Maryi Panny, Matki Pana naszego Jezusa Chrystusa i Matki dzieci Kościoła, którego Jezus założył, a nie tego odstępczego, do którego należą protestanci, co sobie odeszli od Niego i pobudowali swoje, tam jakieś namioty, czy nie wiadomo, jakieś szałasy. No to posłuchajmy krótkiego wstępu i wytłumaczymy sobie go potem. W szóstym miesiącu posłał Bóg anioła Gabriela do miasta w Galilei zwanego Nazaret, do dziewicy poślubionej mężowi imieniem Józef z rodu Dawida, a dziewicy było na imię Maria. Anioł wszedł do niej i rzekł: bądź pozdrowiona, pełna łaski, Pan z tobą, błogosławiona jesteś między niewiastami. Jest to fragment z Ewangelii Świętego Łukasza. Teraz uważajcie. Posłał Bóg anioła, czyli posłał go z jakąś wiadomością. Anioł wszedł do niej i rzekł: bądź pozdrowiona, pełna łaski. Bądź pozdrowiona, pełna łaski? Oburzą się protestanci nawet na anioła, ale anioł sam od siebie nie mógł czegoś takiego powiedzieć, gdyż to Bóg jest zazdrosnym Bogiem, jak pisze Pismo Święte. Tylko Boga trzeba pozdrawiać i czcić, powiedzą protestanci. Ale to sam Bóg kazał aniołowi przekazać te słowa, tę wiadomość. Tak samo jak czcij ojca swego i matkę swoją. Ale protestanci z braku zmysłu wiary nie rozumieją wymiaru duchowego, niebiańskiego.
Posłuchajcie, jak można mówić, że jestem bratem Jezusa czy siostrą, odrzucając wymiar duchowy czwartego przykazania względem Maryi, którą Jezus dał nam z krzyża dla całego Kościoła. Nie można mówić do Jezusa bracie, jeżeli nie uznajemy Jego matki za swoją matkę duchową, która została nam dana w Jego Kościele. Jak można mieć brata bez matki? Jest to niemożliwe, jak w wymiarze ziemskim, cielesnym, tak i niebiańskim. Idźmy dalej. Idź pod krzyż, protestancie, i powiedz Jezusowi: słuchaj, Panie Jezu, ja nie będę pozdrawiał twojej matki i nie będę ją pozdrawiał tak, jak kazał to twój ojciec, mówiąc do anioła. Twój ojciec kazał przekazać takie głupoty aniołowi, żeby ją pozdrawiać? My nie będziemy pozdrawiać człowieka. I tu przypomnijmy sobie słowa, które zbuntowany anioł wyrzekł. Nie będę się kłaniał człowiekowi, jakiejś tam kobiecie, jak to mówią protestanci. Non serviam. Nie będziemy jej pozdrawiać. Nie będziemy cię słuchać, Panie Boże, to co Ty mówiłeś do anioła. Nie, non serviam. Ona gnije w ziemi. No tak. Czyżby Mojżesz i Eliasz na górze Tabor, będąc z Jezusem, nie powinni gnić w ziemi? Jak wszyscy, to wszyscy, co nie? Niestety, ale Bóg jest Bogiem żywych, a nie umarłych. Umarli są ci, co Boga nie słuchają i nie powstaną do życia, tylko na wieczne potępienie. Pomyślmy tak po ludzku. Co by zrobili ci pastorowie, protestanci, bluźniercy, jakbym tak bluźnił na ich matki? Ha, pewnie byłaby zemsta. A co zrobi Jezus, gdy dorwie was na sądzie ostatecznym i się was spyta? Mówię to tak w cudzysłowiu. Jaki to był wasz stosunek do mojej matki? Odpowiedzą protestanci. No cóż, Jezu, mówiliśmy, że to inkubator, że gnije w ziemi, że robiliśmy z niej bożka Izytę i inne bożki i nie tylko. Mówiliśmy, że to demon. Tak, odpowie Jezus. To jak mógł demon urodzić się w inkubatorze jako Syn Boży? To jak mógł ojciec mój kazać ją pozdrawiać, a wy tego nie uczyniliście? Czyż na same słowo kochaj bliźniego swego jak siebie samego nie powinniście ją kochać? No tak, oni nawet nie kochają samych siebie.
Maryja, przyjąwszy Słowo, które jest Bogiem, do swojego łona, dała samemu Bogu swoje ciało. Mówią święci, że gdziekolwiek widzieli Jezusa, widzieli w nim Maryję. Karmiła go w swoim łonie, kształtował się z jej ciała, upodabniając się do matki. Według protestantów Jezus, gdy mówił pierwsze słowa, nie powiedział matko czy mamo, tylko niewiasto, kobieto. <laughs> Żal mi tych biedaków zwiedzionych przez mentalność bluźnierczo-rozpustną Lutra i pastorów, którzy pozyskują sobie uczniów na własną zgubę. Najlepsze jest to, że zawsze odrzucają pierwsze słowa Ewangelii. Podważają nawet samego Boga. Nie nas, katolików, tylko Pana Boga. Jeśli my mówimy, że Bóg tak powiedział i tak nie wolno robić, oni wyciągają jakiś werset i zaprzeczają nim pierwsze słowa, czyli te, które sam Bóg kazał nam przestrzegać. Oni będą tylko podważać jedno słowo drugim. To nie z nami się kłócą, tylko z Panem Bogiem i ze Słowem Bożym. Podważają samego Pana Boga. To ci pycha szatańska. Bóg mówi tak, a szatański protestantyzm podważa samego Boga drugim słowem. I do końca świata będą podważać. A pokorna Maria rzekła, będąc pełna Ducha Świętego, bo będą błogosławić mnie wszystkie pokolenia. No, tu dam taką kreskę, ale nie protestanci. Gdyż wielkie rzeczy jej uczynił Bóg, ale nie protestanci. Dla nich gnije w ziemi, a miłosierdzie dla tych, którzy się go boją. Ale protestanci się nie boją Pana Boga, bo nie będą robić to, co kazał robić na przykład aniołowi. Dlatego będą jej bluzgać, uniżać czci i godności Matce Zbawiciela świata. Będą nawet zabijać, myśląc, że oddają przy tym cześć, chwałę Panu Bogu. Ale nic z tego, Bóg rozprasza pyszniących się zamysłami serc swoich. Dlatego protestanci przez swą pychę rozproszyli się po niby to kościołach, szałasach, gdzieś tam namiotach i tłumaczą sobie słowo na własną zgubę. Strąca władców stronu, tak pyszniących się pastorów, a wywyższy pokornych, tych, co strzegą przykazań Jego i przyjęli Jego matkę za swoją w Kościele Chrystusowym. Idźmy jeszcze dalej. W proroctwie Symeona czytamy. Symeon zaś błogosławił im i rzekł do Maryi, matki Jego. O, matki Jego? Czyli kogo? Jezusa. A Jezus jest kim? Bogiem. Czyli Maryja jest matką Boga. No chyba że protestanci nie uważają Jezusa za Boga.
Na to wszystko wskazuje, ale tu jest wyraźnie napisane. Protestanci mówią, że Maryja nie jest matką Boga, a tu jest wyraźnie napisane przecież. Matki Jego, czyli chodzi o Jezusa. Maryja jest matką Boga. Elżbieta powiedziała, odkądże mi to, że matka mojego Pana przychodzi do mnie, a protestanci znów nie uwierzyli. Jakiego Pana ona czciła? Powiedzą, że Elżbieta też czciła demona. No tak, na to tylko ich stać, podważyć jedno słowo drugim. Oni za ojca diabła mają. Tak więc Maryja jest matką Jego, Jezusa Chrystusa, Emanuela, Boga z nami. I tu was mamy, dranie bluźniercy. Ubliżacie Matce Boga, Matce Króla, a każda matka Króla jest określona od początku samego aż po dziś jako matka, królowa matka. Dobrze o tym wiecie, dranie, co? A dobrze o tym wiecie, że to po prawicy Ojca siedzi Syn, obok stoi matka, królowa matka. Ciekawe, co to za matka? To ta, która jako szmaragdowa tęcza gładzi sprawiedliwość Bożą, by was Bóg nie karał, protestanci. Wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny. Jest królową nieba. Dlatego zbuntowany anioł nie chciał się jej kłaniać i z resztą jej potomstwa poszedł walczyć. Obraz protestantyzmu jak znalazł. Nie będę się jej kłaniać, nawet pozdrawiać, jak to zrobił Bóg Ojciec przez anioła. Buntownicy! Odeszli z kościoła Jezusa Chrystusa i pobudowali sobie szatańskie zbory, tłumaczą pismo po swojemu, zaprzeczają jedne słowo drugim. I tak do końca świata, dopóki Bóg ich nie strąci do jeziora ognia za nieposłuszeństwo. Za nieposłuszeństwo. Anioł był posłuszny i musiał pozdrowić Maryję, bo tak Bóg chciał. Ale wy tego nie chcecie, dranie, bo nie chcecie ją pozdrawiać. Jesteście nieposłuszni Bogu, tak jak szatan był. No servia mówicie samemu Bogu. I wy mówicie, że wielbicie Boga? Będziecie strąceni tak samo jak i on za nieposłuszeństwo. Zarzucanie Jego słowem na prawo i lewo. W Słowie Bożym tylko darmowego zbawienia i usprawiedliwienia się, ale go nie znajdziecie, gdyż nie byliście posłuszni Słowu, tylko je przeinaczaliście po swojemu i innych w błąd wprowadzaliście. I jeszcze jeden przykład co do posłuszeństwa Maryi i świętemu Józefowi. I tu się nie do tego ukryć. Pisze w Ewangelii, że Jezus Zostawił nam wzór do naśladowania, czyli mamy naśladować Jezusa Chrystusa. Od początku, nawet jak był mały, rozumiecie, bo jak był mały, był już Bogiem i jest wielki. A jakież to jest ten jeden z tych wzorów? No to posłuchajmy. Znalezienie w świątyni. Czytanie to kierujemy do protestantów, jaki mają wzór brać z Jezusa. Uwaga! Potem poszedł z nimi i wrócił do Nazaretu. I co? I był im poddany, czyli posłuszny. I jaki to wzór, z którego się dziś z nas niewolników Maryi śmieją, że oddaliśmy się w niewolę Maryi jako poddane jej duchowe dzieci na wzór Chrystusa, jaki nam zostawił, żebyśmy byli im poddani. Jako Bóg pozdrawia Maryję, tak i my to czynimy. Jako cześć oddajemy Matce Króla ze względu na samego Króla. Bo kto nie czci Matki Króla, nie może należeć do Jego królestwa. Jak się człowiek buntownikiem i dzieckiem Ojca, który był kłamcą i buntownikiem od samego początku, to dzieci diabła z samego szatana, którzy buntują się przeciw królowej matce z samego króla i Boga. Jak to już nam zdradził Symeon, kim on jest. Tak więc nie wyrywajcie jakiegoś wersetu, by podważyć prawdę, jaką wam przekazałem, bo to na nic. Kościół Jezusa trwa od początku. Wasze zbory od szesnastego wieku, które założył buntownik Luter, czyli ścierwo. Buntownik, który wyszedł z kościoła, odrzuciwszy wiele ksiąg, bo mu nie pasowało do jego rozpusty. Powiedziałem wam to tylko z troską o wasze zbawienie. Wybór należy do was. Naiwni, wierni protestanci, nie dajcie się manipulować przez tych pastorów odstępców, bo to dzieci na usługach diabła. A tu jeszcze mała przestroga i radzę sobie ją przemyśleć, jeśli posiadacie sensus fidei, czyli zmysł wiary. Każdy, kto bluźni Maryi i uniża jej imieniu, którą to Bóg wybrał na matkę swojego Syna, jak mówi Symeon, wskazując to w jasności, że jest Jezus, Syn, jest Bogiem, a ona matką Boga. Bóg uczynił jej wielkie rzeczy. To największe dzieło stworzone dla swojego Syna, Maryi.
Jako przez Arkę Bóg chciał, by mu oddawano cześć i chwałę, przed którą pokłony czynili, tak i przez Maryję, która jest większym dziełem od Arki, tym bardziej Bóg chce być pozdrawiany przez nią, pełną łaski Ducha Świętego i uwielbiony w Duchu Świętym. Maryja, będąc oblubienicą Ducha Świętego, jest najgodniejszą, aby to przez nią i z nią czcić Boga. Nie czcząc tego dzieła, które to Bóg uczynił jako największe i najdostojniejsze w całym Królestwie Niebieskim i na ziemi, bluźnicie samemu Stwórcy tego dzieła. Że współczuję odstępcom i bluźniercom, którzy gardzą tym dziełem, która jest Królowa Matka Najświętsza Maryja Panna, której to wielkie rzeczy Bóg uczynił. Tak więc szczęśliwy jest ten, który należy do rodziny dzieci Bożych. A nie można do niej należeć bez matki. Jest to niemożliwe. Bez matki nie ma rodziny. Jak i na ziemi, tak i w niebie. Koniec i kropka. Życzę owocnej drogi powrotu do źródła i korzenia, jakim jest fundament założony nie na Lutrze, luderze ścierwie, tylko na Jezusie Chrystusie, Panu naszym, Jego Kościele. Niech wam Pan Bóg błogosławi, a Matka Boża prowadzi po drogach Syna do Syna, bratkowie, i bierzcie wzór z Chrystusa Pana, który jest poddany nie tylko Matce Bożej, bo jest tam użyte słowo im i świętemu Józefowi. Im się zabierzejcie. A wychowanie duchowe, wewnętrzne na dzieci Bożych. A nie zginiecie, na pewno nie zginiecie.